Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Agrarian Skies, ze mną jest Kuba.
Siemanko.
W tym odcinku będziemy robić automatyczną fabrykę Soul Sanda. Przynajmniej taki mam plan. I już mam przygotowane rzeczy do tej fabryki.
No to dobra.
Źródło wody. To będzie prosta wersja tej fabryki. Można było zrobić taką bardziej skomplikowaną, ale nie chce mi się i za droga jest. <laughs> Ale raczej mi się nie chce. Jak mam być szczery. Ok, wyciąganie wody. Wyciąga się. Tu się wszystko ładnie napełnia. Nie napełnia się. Jak zwykle. Bo jeżeli się ustawi w ten sposób, to to nie będzie działać. Jest śmieszne. Jeżeli ustawi się wyciąganie, to nie będzie wyciągać wody.
Aha.
A jak jest nieustawione wyciąganie, to wyciąga. Ja tam się kłócił nie będę. Tylko Minecraft. I to jeszcze głupi. Pneumatic servo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wiadro z Witchwater. I teraz trzeba wszystko zaprogramować, żeby wszędzie whitelista z wyciąganiem. Żeby wyciągało tylko to, a nie zwykłą wodę. Mam wrażenie, że szybko zrobię, zrobię tą farmę. Już wszystko przygotowane miałem.
Spoko.
A później się zobaczy, co jeszcze będzie robić. Okej, tutaj miało być beczka. Automatyczny aktywator. To wejście jest niepotrzebne na razie. I tak, vacuum hopper nad tym. Beczka jako magazyn. Jakby ktoś nie wiedział, to O się wyłącza N E I. Tak na chwilkę. I O się też wraca N E I. Bo czasami przeszkadza i trzeba coś takiego zrobić. Yy, dobra, to już mamy produkcję Witchwater. Jest produkcja... No już wszystko praktycznie. Jeszcze tylko piasek trzeba wrzucić. Troszeczkę rozbudowałem tutaj fabrykę, już trochę Soul Sanda było, kwarc robię. I widzę, że dużo rzeczy nam dropło już tego. I może są rzadkie, to i tak dropią. Ale niech będzie. Blood sapling mamy nawet. Okej, lava resistance. Odporne na lawę, niech będzie. Yy, chwila. Gravel. Będę stawiał ręcznie, bo ten aktywator, który jest użyty do robienia yy, do robienia Soul Sanda, został wzięty <laughs> właśnie z tego miejsca. Muszę troszeczkę poustawiać ręcznie. O Jezus. Ale nie chciałem w ten sposób tego ustawiać.
Kwarc mi nie jest potrzebny. Dobra, aktywator szybko. Robimy kwarc. Będę mógł go stąd wziąć i będzie robił jako zostawiacz piasku. Nie piasku, a gravelu. A ty, Kuba, co robisz?
No to co chciałeś i.
A, no, ale na odcinku nie było, co chciałem.
Ale.
Tam pokoik. Ale zrób bez dachu, proszę.
Pokoik, tak. Bez dachu spoko.
Bo później z tymi dachami to tylko problem jest. Bo chciałoby się coś zrobić, ale nie wychodzi, bo jest dach.
Zaraz sobie na minimapce trzy takie wystarczy.
No nie, zrobił mi się dust. Okej, trudno, przesieję. Może będzie redstone? No i mam farta i z redstone. Przynajmniej tyle do przodu. A redstone'a mi brakuje. Mm. To tutaj wszystko się magazynuje w beczkach i te beczki właśnie będą magazynowane w tym budynku, który Kuba buduje.
Tylko nie czy będzie odpowiednio duży.
<laughs> Jak zrobisz go wielkiego, to ja nie wiem, ja, czym ja to tam zapcham, więc no. Jak coś, to się jeszcze maszyny będzie robić tam.
Sobie zobacz.
Ale to nie byłby głupi pomysł za jakiś czas przenieść fabrykę surowców właśnie w to miejsce.
Sobie zobacz.
No wcale nie jest takie głupie.
Takie czy jeszcze większe?
Nie, zrób takie, zrób takie, jak coś to się będzie powiększać. Chwila, chunki.
Spoko.
F dziewięć to były chunki.
Jeszcze jest
To będzie stało na dwóch. Nie, na czterech chunkach. No dobra, niech będzie. Niech stoi na czterech. Dom stoi na dwóch. Po środku jest tutaj przejście chunków. Mamy chunk loader. Zrobiłem, żeby można było zostawić serwer. I ile on obejmuje? Na tym chunku się zaczyna. Aha. On obejmuje... Okej, obejmuje te chunki, na którym to stoi, więc nie ma co narzekać. Nie będzie problemu z tym, że coś będzie niewczytane.
perfekcyjnie wybudowane.
Co?
Perfekcyjnie wybudowane, wszystko wykalkulowane.
<laughs>
W kalkulatorze.
W kalkulatorze?
Tak.
Na pewno.
Dobra, to był czysty fart.
No właśnie. <laughs> Nigdy nic nie wychodzi, jak sobie wykalkulujesz. Zawsze się kończy tak, że ci brakuje czegoś.
A właśnie, bo ja mam to reward bugi.
Właśnie, mam zadania do odebrania. To jest tak, stąd mam dwa. Moving Molten Metals.
I It's Automatic. Mm, biorę ostatni. To pewnie będzie z najlepszej jakości. Dobra, mam Good i Basic.
Też.
Mm, to jest... Aha, dostałem siekierę naprawianą kaktusem. Okej, ale nie za dobre. O, no niech będzie. I...
To jest złego.
No co to za dziadostwo?
To dostałeś?
Armand, dostałem to dziadostwo, co Hubi dostał. Kojarzysz?
Kojarzę.
No właśnie.
Ale dostałem łódkę z Featherfalling trzy i fajerwerki.
No Jezus. <laughs>
To bady.
No, bardzo bady. Mogło być lepiej.
dwa na dziesięć.
Ale serduszka są przynajmniej, to możesz tam dobić jedno do naszych żyć.
No.
Yy, chwila, co teraz można zrobić? Właśnie, trzeba zrobić ten Soul Sand, Glowstone, Ender Perła. Ender Perła. Glowstone będzie w tej skrzyni. I Soul Sand. Też gdzieś miałem. O, jest Soul Sand. Manual Sumbit. I teraz tak, bierzesz Rafi... <laughs> Nie, ja biorę mieczyk drewniany.
A, bo ten quest jakiś.
Tak, questa dokończyłem.
A ten. Go.
A, to ty weź Raffisha, bo ten mieczyk jest na Silk Touch jeden. Zobaczymy, na co będzie Raffish.
Zobacz sobie.
E...
Fire aspect.
Okej. <laughs> Widzisz? Dobre. Działa. Okej. Spoko. I od razu pieczone żarcie.
Okej.
I jest nieskończonego użytku, bo to jest rybka.
Więc jest dobrze.
No, mieczyk jednak to dziadostwo. <laughs>
<laughs> A, Silk Touch. A nie, w sumie by, yy, brać sobie liście, więc.
No. No tak, ale mamy jeden Silk Touch dziesięć i drugi Silk Touch jeden. <laughs> Drewniany mieczyk, więc wiesz.
Ale dobra.
I co robi się z tej... Aha, nic się nie robi, okej. Z tej laleczki woodu. Niech będzie, skoro nic się nie robi, to trudno. Czyli, że taki syf. Przynajmniej może się... Mam nadzieję, że się stakuje. By było jedyne pożyteczne. Eee, gdzieś tutaj skacze nam Enderman. Zauważyłeś?
Nie. Albo mógłbym słyszeć, ale mam wyłączony dźwięk, więc nie, nie wiem.
No, no ja żem słyszał.
Co włączę nawet.
Okej. Bum. I już niedużo zostaje, jeszcze pająk. I możemy zabrać wszystkie rzeczy. No i świetnie, kurczak się zrespi zawsze, jeżeli rzucasz tak po prostu, bo masz jajko przy sobie. A jeżeli chcesz, żeby się zrespił, to się nie zrespi, no.
To za niedługo będę mógł ich y, karmić rybami.
<laughs>
Czy rybą, wiesz.
Ta. Karmić rybami. Tak ogniście.
Tak będą, wiesz. Się zapalą z tego.
O. Cieplutko, hehe. Dobra, idę po piasek. Już się powinien jest stak.
Właśnie.
Stak i pięć sztuk nawet, okej.
Dol.
Ale te pięć sztuk, sztuk to ja mogę przerobić na surowce. Tak naprawdę to tych beczek będzie nam dużo potrzebne, bo jest tak, jeżeli będę przesiewał piasek, a będzie trzeba przesiewać piasek, żeby wychodził redstone i te druga część surowców, to trzeba zrobić dla wszystkich rzeczy kruszet.
Chyba da. No.
Trzeba zrobić beczki dla wszystkich rzeczy, które są te broken, to już są beczki, ale to się przeniesie je. Trzeba też zrobić dla wszystkich rzeczy z dusta, czyli na pulverized. W sumie to masakra. Dużo tego. Dużo beczek. Bardzo dużo. Okej, tutaj wrzucam piasek i w ten sposób robi się w miarę szybki sposób soul sand.
Dobra, się tworzy.
Wlewa się z tych beczek do tej beczki, tutaj jest wrzucany soul sand i idzie do tego magazynu.
Konradzie, proch szczęścia będzie ci trochę potrzebny, czy niezbyt?
A co? A co?
Nie się pytam.
A co chcesz z niego zrobić? Fajerwerki?
Nie.
Aha, czyli fajerwerki. A mówiłem bez dachu.
A skąd? No, nie będę zrobił bez.
Dobra, będą same ściany, okej.
No.
Idę po pochodnie. A nie, mam pochodnie przy sobie. To.
Kurde, brakuje drewna.
<laughs>
Chociaż wziąłem dwa, e, dwa staki desek.
A i tak brakło.
Eee, pieczony kurczak daje tyle samo, co sok marchewkowy.
No tak, jeden.
No.
To jest takie, wiesz, sok marchewkowy to jest jedna z najlepszych inwestycji w tej grze. I ogólnie ten juicer.
No.
Bo to ci podwaja najczęściej ilość głodu, ilość jedzenia otrzymywanego, no.
Więc dajmy kurczaka do juicera.
<laughs> Nie, chyba, chyba się nie uda.
Będzie sok kurczak. Potem sprawdzimy.
<laughs> Okej. Są dwa sposoby na uzyskanie drzewek gumowych. Jednym sposobem jest ten, co myśmy wykorzystali, czyli przesiewanie dużej ilości ziemi. A drugim sposobem jest wrzucenie potwora, czy tam stworka, do tego pieca.
Sorry.
I... Aha.
Nie, po prostu mi się ten zbugował klawisze i chciałem iść do przodu, a mi szło do tyłu.
Aha, spoko. Spoko.
Takie trochę.
Trudno się mówi, jedno życie w tą czy w tą. <laughs> I tak jeszcze ich dużo otrzymamy.
Kurde, spokojnie się klawisz.
Chwila, to tylko ja jeszcze nie dedłem? Czy dedłem już?
No już dobrze jest.
Nie, chyba jeszcze nie dedłem. Okej, getting rubber teraz zrobimy. Plastic sheets. Jak to się robiło? Plastic sheets. cztery rough plastic, czyli że mi są potrzebne dwa razy przepalić rubber. Ta, rubber, po prostu. Cztery razy przepalić rubber. Nie cztery, dwa. Ale ja się mylę. Cztery rubberu do przepalenia. Co naprawiasz?
Bo muszę zrobić sobie nowy kill-off.
A, okej.
Wiesz. Czekaj, bo muszę na chwilę wyjść. Mi się zbugowało.
Ale to nie wiem, zrobić ci go?
Mógłbyś.
Bo to nie w tym się robi, tylko z tych planów się robi w piecu.
No i znowu, a no. Teraz miałem nie jest załadowany i znowu niby spadałem, ale dobra.
Aha, okej. <laughs> Dobra, to tak, to jest pół, pół, a to jest jeden, czyli że potrzebna mi jest dwie sztuki żelaza na zrobienie kilofa. Chcesz wszystkie rodzaje narzędzi, czy tylko kilof?
No ja tylko kilowi i siekierę to mi wystarczy.
Chwila, to do siekiery były potrzebne wszystkie rzeczy, czy tylko część? Aha, tylko patyk i hardhat. I główka. Spoko.
Wystarczy mój drewniany set. Nie, ja idę się topić.
<laughs> Idziesz się ciąć.
Tak.
Ech, drewniany secik.
Krowa. Kurczaki, pogryźcie mnie.
Okej, wrzucam jeszcze tutaj żelazo. Przepala się to w ogóle? Przepala się.
Ile w ogóle z tych kurczaków, wiecie?
No jest tego już trochę. I najgorsze jest to, że calutki czas są jajka robione i calutki czas się tym rzuca. Bo każdy, kto przechodzi, zawsze choćby jedno jajko złapie.
No.
No i rzuca, no. I jest tego jeszcze więcej. Okej. Biorę aktywa. Oddaj moje. I przerobię ich Soul Sand. Yy, przepraszam was za dźwięk kosiarki. Bo może to być słychać. Znaczy, no bo na polu chyba sąsiad kosi trawę.
A co?
Przynajmniej mam takie wrażenie. A mam okno otwarte. <laughs>
Bo ciepło.
No za ciepło, za ciepło. Okej, wszystkie rzeczy. Już tych marchewek mamy trochę. Policzmy, że każdą marchewkę można przerobić na jeden głodu. Jedzenia mamy aż nadto.
Mamy tosty.
No tostów też jest już trochę.
Trochę to mało powiedziane. Trochę dużo. Okej, ile jest już? Nie, nie przepaliło się jeszcze. Ale zaraz się powinno przepalić. No nie. Przerobiło się na sztabki. Zaś będę musiał to przepalić.
Aha.
A nie chciałem, żeby to się na sztabki przerobiło. To ja do was zaraz wrócę. Jesteśmy z powrotem, mam już plas-, rough plastic do zrobienia zadania. Więc bierzemy rewarda. Ja biorę tego po prawo. Baga.
Ja biorę po lewo.
Tego ostatniego.
Jest dobry.
Good.
No.
No to tak samo jak ja. Nawet mi nie mów, dostałem drewniany <laughs> miecz.
Masz.
A ty żeś dost... Aha. Okej. No niech będzie, no. Tylko że ja mam ten miecz, to można naprawiać.
Więc.
Można naprawiać drewnem, atakuje po trzy serduszka. Moja siekiera bije po sześć.
Dobra, mamy połowę. Masz to połowę serca, co nie?
No tak, tak mam. To masz. Rzucam ci, zrób serduszka. Chyba że już zrobiłeś z wszystkiego, co było.
Już.
Mm, narzędzia tutaj?
Mamy kolejne znowu szesnaście.
Ta. <laughs> A jeszcze jak Hubuj wbije i on zabierze reward bagi, to będzie tych żyć więcej.
Ale patrz, tych jajek jest zbyt dużo.
<laughs>
Ja przychodzę, a tu dziesięć jajek.
No jest ich dużo, jest. Ale co narzekasz? Niech znoszą.
Niech znoszą.
No.
Biorą osiemnaście tych.
Najlepsze jest to, że, tu, że w Minecrafcie nie ma odróżnienia płci. Płci. Czyli, że chicken to chicken i chicken znosi jajka.
No.
<laughs> Nieważne, czy to jest kurczak, czy... Kurczak. Jezus. Czy kura. No ale no. To jest Minecraft. Takie tłumaczenie dali, takie jest.
No.
Zresztą jakby się chciało, to mam wrażenie, że można by było sobie samemu przetłumaczyć. Trzeba by było w plikach pogrzebać i wszystko poprzetłumaczać, ale da się, wszystko się da.
Czy mi się wydaje, że to jest do tego, co, o czym ja myślę?
Co?
To, co ja dostałem. Czekaj. Muszę zrobić nią kurę.
No, zastanawiam się, o co ci chodzi.
Będzie o co? Tak. To
A, takie buty. Do powieszania. A nie, do...
No sobie przypomniałem.
A skąd żeś ty sobie to przypomniał? A skąd żeś sobie przypomniał?
Z Don't Starve'a.
Serio?
No. Bo tak samo było w Don't Starve'ie, że masz do suszenia mięsa.
Taka sama nazwa była.
No. Tu masz e, daj rak i tak samo jest.
Okej.
Więc będzie mi suszenie mięsa już.
<laughs> Okay. To rozumiem.
A najlepsze jest to, że to można bez problemu skraftować.
No. Na Kuba sobie.
Ale jakoś tak... A Kuba zdobył z Reward Baga. I co, wysuszyło się?
Nie, to jest trochę zaczekać musisz. Ja to tak rzecz. Dobra, niech sobie siedzi, a tu. Sobie porobi coś.
Niech sobie siedzi, tak, niech sobie siedzi.
Niech sobie leży.
Nie, nie da się tego wykraftować. Nie ma receptury. A zresztą, trudno się mówi. Dobra, co teraz możemy wykonać? Mamy już fabrykę Soul Sanda.
Da się go zrobić.
Pulverizer by się przydał, ale najpierw...
Mandziu, da się go zrobić, wiesz o tym.
No, ale nie masz pod R craftingu.
Masz zrobić to z trzech półpłytek.
Na pewno to?
Tak? Chodzi ci jeden drying hack.
Aha, okej. Okej.
Tak?
Nieważne.
Więc można ich robić dużo. A widzisz.
A receptura mi się nie pojawia. Trudno się mówi.
Dobra, zostawię je.
Może się po prostu Nei zbugowało. Co jest, co jest bardzo może prawdopodobne. Jezus, pół odcinka chodzę do farmy i zbieram rzeczy z niej.
Dobra.
To jest bardzo interesujące zajęcie. Jak lecisz, klikasz prawym na rzeczy z farmy i zbierasz. Dobra, przydałoby się tutaj beczki już ułożyć. To tak, tu będzie rura, która będzie je do nich prowadziła. Z tyłu. Jest mi potrzebne dużo rur. Bardzo dużo. Mm. Nie fluid ductów, a item ductów.
Jest.
Item ducty. Lead i dwa tinu.
A co chcesz zrobić?
Mm. Item ducty.
Aha.
Okej. Okay. Więcej. Więcej. O, no, tyle będzie dobrze. Na początek. I dużo beczek. Drewna nie mamy.
Zaraz pójdę pozbierać.
No ale wiesz, to na beczki to będzie dużo potrzebne. Bardzo dużo, bo beczki się robi z klocków drewna.
Wiem.
Czyli teraz wielkie zadanie zbierania drewna nas czeka. Ale to już pewnie no, poza odcinkiem się zrobi. Te wielkie zbiory drewna. A teraz zobaczę, co bym mógł wykonać jako następne zadanie. To jest bookbinder.
Ja robię tego powering up.
Bookbinder. Ok, można bookbinder zrobić. To będzie zadanie następne wykonane.
Co innego.
Dwie nitki. Papier.
Dobra, mamy bookbinder, mamy zadanie wykonane. Możesz wziąć sobie reward baga. Nie reward baga, a serduszka.
Dobra, jest kolejny.
Co jest?
Steam Dynamo. Zrobiłem.
A, zrobiłeś? Okej.
No. Jest kolejny quest.
Zastanawiam się, czy to zrobić, czy nie, ale jakoś tak mi się nie <laughs> chciało.
Ja zrobiłem teraz, bo się znudziło. Dobra.
Okej. Papierowy kilof. Mi dropnął z reward baga. No, jakiś taki syf. Równie dobrze mogę sam sobie go stworzyć.
Hehe. Ma się nie żyć.
A już osiemnaście?
Bo teraz zrobiłem dwa kolejne.
No tak, no.
Serio?
Okej. Mm, to czyli tak, następne zadanie jest pulverizer, czyli to, co chciałem zrobić i dostaje się Diamond Hammer.
Widzisz?
Co?
Taki dobry.
Ale co, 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 co?
Nic.
Nic to nic, okej. Mm, planter, harvester.
To słabe.
Co dostałeś? Papierowy kilof.
Tak.
<laughs> Czyli to, co ja. Dostaliśmy dokładnie ten sam item.
Przypadek nie sądzę.
<laughs> W ogóle co robi Bookbinder? A, można...
Chcesz to... Dobra, czekaj, odłożę go.
Takie buty. Możesz sobie do Bookbindera schować questbooka. A dokładnie nie jeden, a
A, to spoko. No i daj się, buguje.
siedem, czternaście, dwadzieścia jeden sztuk. Steam Dynamo. Mm, robi R F-y z... A to jest dziadostwo. Steam Dynamo nie lubię. Bo do tego trzeba jeszcze parę dostarczać z boilera, z tego co pamiętam. Za dużo roboty.
To się robi tylko łącznie, żeby zrobić questa.
No tak, no. A będziemy korzystać teraz właśnie albo Magmatic Engine, jako do produkcji energii, albo tam było Lava Generator chyba się to nazywało. Ale jeszcze będę musiał posprawdzać na internecie, ile które generuje energii.
Okej.
Niby lava generator jest bardzo tanią rzeczą, bo to jest blok żelaza, pięć złota, dwa redstone'a i piecyk. Tylko nie wiem, czy to będzie opłacalne. Ile to produkuje, a ile produkuje Magmatic Engine. Nie, Magmatic Dynamo.
Dobra, pora...
Dynamo teraz, a kiedyś był Engine.
Ja pozbieram drewno przynajmniej.
No i nie piszę ile.
Okej.
Potrzebuję lawy, ale to z lawą nie ma problemu, bo lawę generuje się za darmo. Kobel wrzucony do Crucible to jest nic przecież. Mm, to co, to kończymy odcinek, nie?
Dobra.
Akurat z S F-a mi się dźwięki wróciły. <laughs> Dobra, to do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był Kądziu, ze mną był Kuba.
No na razie.
No to cześć.